Dzisiaj wieje. Siemanko, a właściwie witajcie, bo jesteśmy nad Jeziorem Czorsztyńskim. Objechać sobie, widać za mną, ścieżkę rowerową prowadzącą wokół całego jeziora. To jest jakieś trzydzieści osiem kilometrów. Może odbije też trochę na Velo Dunajec w stronę Szczawnicy. Przy okazji pogadamy sobie o jednym ciekawym produkcie. Także jedziemy. Traska biegnie samiutkim brzegiem. O, pies. Więc trochę wieje, ale jest bardzo malowniczo. Widać całą okolicę. Jest to też miejsce bardzo popularne wśród rodzin z dziećmi. No i nie ma się co dziwić. trzydzieści osiem kilometrów bezpiecznej, oddalonej od ruchu i jeszcze takiej ładnej ścieżki. I to widać, bo nawet teraz, ostatnia październikowa niedziela, przy, na parkingu, gdzie stawałem, to zająłem chyba ostatnie miejsce i na ścieżkach też sporo rowerzystów widać. Także bardzo, bardzo popularne miejsce, ale w sumie nie ma się czemu dziwić. Produktem, o którym chciałem porozmawiać, jest taki oto case na telefon od Fidlocka razem z bazą mocującą telefon do roweru. Ale tutaj mam takie trzy małe gwiazdki. Pierwsza sprawa, nie podejmuję się dyskusji na temat tego, czy warto i dlaczego warto, albo dlaczego nie warto mocować telefonu do roweru. Przede wszystkim dlatego, że dla mnie to jest pierwsza styczność z tego typu produktem. Wcześniejsze rozwiązania typu Quadlock czy inne wynalazki niespecjalnie mnie przekonywały swoją, swoimi gabarytami. Ta nowa generacja typu właśnie Fidlock czy Peak Design wygląda zdecydowanie lepiej, więc nie chciałbym tutaj się wymądrzeć na tematy, o których nie mam pojęcia. Po drugie, to nie będzie test, to będą raczej pierwsze wrażenia. Nie jestem w temacie bardzo doświadczony. Poza tym sprzęt dostałem w ramach współpracy z polskim dystrybutorem firmy Fidlock, więc nie chciałbym tutaj być podsądzany o jakąś stronniczość, więc skupimy się raczej na takich ogólnych wrażeniach, tym jak ten system działa i na bardzo ładnym Velo Czorsztyn. Wzdłuż całej trasy są takie jak za mną przystanki. Mamy tam jakieś stoliczki, stojaki rowerowe. Ten, na którym stanąłem samochodem, jest właściwie całkiem fajnym access pointem, bo jest zaraz przy drodze. Chociaż podejrzewam, że w sezonie ciężko znaleźć na nim miejsce, bo już dzisiaj zająłem ostatnie miejsce. Także infrastrukturalnie jest to bardzo fajnie przygotowane pod, pod jakieś takie typowo rodzinne weekendowe wypady.
A po trzecie, jak zauważyliście, a jeżeli nie, to proszę o to dowód. Mam sam case, nie mam telefonu. Wynika to z bardzo prostych rzeczy, a mianowicie zamówiliśmy case do telefonu Natki. O proszę, kolejna stacja odpoczynkowa. Nawet jest jakiś tutaj jakaś knajpka, przed chwilą była też jakaś, jakiś zajazd czorsztyński. Ale wracając, e, zamówiliśmy case do telefonu Natki, ponieważ do mojego telefonu jeszcze Fidlock case'a nie produkuje. To się ma zmienić. No widoki, jakie się tutaj rozpościerają z tej ścieżki. Wow. Niestety tutaj w okolicy tego beach baru oglądałem sobie widoki i nie zauważyłem rozrytego asfaltu, takiego bardzo wysokiego, leżącego od policjanta i poszedł, poszedł mały faul, ale nic. Także niestety to jest taki fragment, który jest współdzielony z samochodami i też ten asfalt to już jest bardziej taki jak na drodze, a nie na ścieżce rowerowej, więc trzeba było uważać. Jeżeli chodzi o case'a od Fidlocka, to tutaj ładnie widać, jak bardzo minimalistyczny jest ten port, mocowanie po stronie case'a. To mi się akurat bardzo podoba. Właściwie jest na pierwszy rzut oka z daleka ciężko powiedzieć, żeby to było cokolwiek związane z rowerem. Na chwilę obecną case'y są trochę jak Ford T, czyli można je mieć w każdym kolorze, pod warunkiem, że to jest czarny. No i z takich minusów to tutaj, gdzie jest ten celownik, tam znajdują się magnesy, które współpracują z tym mocowaniem i niestety sprawiają, że wasz telefon nie współpracuje z bezprzewodowym ładowaniem. Także to jest taka niespodzianka, nieprzyjemna myślę, o której warto wiedzieć przed wejściem w cały system Fidlocka przed kupnem. Możecie też kupić sobie taką naklejkę, przykleić ją na tył swojego case'a czy telefonu. Nie jest to oczywiście rozwiązanie idealne, ale jeżeli Fidlock nie oferuje etui dla waszego modelu lub po prostu nie chcecie się pozbyć swojego case'a, jest to zawsze jakaś alternatywa. Jeżeli zaś chodzi o mocowanie, to ono występuje w kilku rodzajach. Ja wziąłem takie najprostsze, najbardziej popularne, mocowane albo na trytytki, albo na jakieś takie zwykłe obejmy na śrubę. Jak chodzi o samo mocowanie, no to pierwsze widać, że jest całkiem solidnie zrobione. Nie ma tutaj jakiegoś taniej, taniego chińskiego plastiku. No i sprawia też wrażenie, że może będzie bardziej długowieczny niż konkurencja, bo sam system, jego prostota sprawia, że tutaj praktycznie nie ma ruchomych części, które mogłyby zardzewieć, zardzewieć, zatrzeć się czy coś takiego, więc ten system faktycznie ma szansę być trochę bardziej długowieczny. Jedna kwestia w przypadku tego mocowania jest taka, że te obejmy na kierownicę, one występują w dwóch średnicach w zestawie, ale one nie mają żadnej regulacji, więc jeżeli macie chociaż trochę niestandardową kierownicę albo niestandardowe miejsce, w którym chcecie to zamontować, najprawdopodobniej skończycie z mocowaniem tej obejmy na trytytkach, co w sumie jest całkiem ok. Ewentualnie w zestawie są też trochę dłuższe śruby, które pozwolą jakieś takie minimalne różnice nadrobić.
To jest jeden z dwóch fragmentów trochę bardziej górzystych. Ten kawałek można chyba akurat objechać dołem. Ale nie warto. Jest przepięknie. Widać Tatry, te zamki w, nad jeziorem. Jest przepięknie i zaraz znowu będzie. I zaraz znowu będzie trochę pod górę. Gdzieś tam pewnie. A potem już drugą stroną jeziora. Wzdłuż całej trasy mamy takie przystanki. Ta budka jest chyba akurat jednym z mniejszych. Na pozostałych widziałem stojaki rowerowe, jakieś kilka ław, stołów, krzeseł. Także infrastruktura zdecydowanie bardzo sprzyja po prostu przyjechaniu tutaj na weekend z rodziną i zrobieniu tej rundki z dzieciakami z przerwą co, co dosłownie kilka kilometrów. Niestety trochę nie sprzyja temu to. Po pierwsze, tam jest góra, to jest podjazd od Podzamcza. Jego sobie można zniwelować, płynąc po prostu promem na drugą stronę zbiornika, eee, bo faktycznie to jest taki kawał podjazdu, że można się zgrzać. Eee, a druga sprawa jest to, co było przed chwilą, czyli jednak nie w całości ta droga jest wydzielona. No i faktycznie też nad samym jeziorem, w tych meandrach ta ścieżka no, po prostu jest zwykłą ścieżką rowerową, ma tam jakieś dwa metry szerokości, co w połączeniu ze ślepymi zakrętami, no momentami gdzieś tam pewnie, zwłaszcza w sezonie, może być źródłem jakichś nieprzyjemnych sytuacji z kimś, kto nadjeżdża z naprzeciwka, więc trzeba na to zwracać uwagę. Ale poza tym miejsce jest mega. Nie wiem, czy źle poprowadziłem trasę, czy coś, ale od Czorsztyna do Sromowców trasa prowadzi czymś takim. Dobrze, że jest kawałek pobocza. Trochę wygląda jakby celowo tutaj zrobiony, bo po drugiej stronie nic nie ma. No ale to trochę przeczy idei rodzinnych tras rowerowych. Za Nidzicą wpada się w taką ścieżkę, która jest zupełnie inaczej, jak chodzi o klimat, położona niż tamta po drugiej stronie, czyli już jedziemy trochę wyżej, trochę bardziej w lesie. Jeżeli chodzi o zasadę działania systemu, to ona jest banalnie prosta. Co prawda tam Fidlock nazywa to mocowaniem próżniowym i tak dalej, ale tak naprawdę to jest po prostu udoskonalona przyssawka znana, nie wiem, z nawigacji czy z samochodowych uchwytów na telefon. Działa to bardzo prosto, po prostu przykładamy telefon I jest. Więc się ten telefon nigdzie nie wybiera. To, co jest bardzo spoko, to, to jest to, że pozwala nam ta baza na obracanie telefonu. Jak sobie zobaczycie, są takie wypustki, które współpracują z case'em, więc nie ma znaczenia, jak telefon przyłożycie. Możecie go sobie potem ustawić, jak chcecie. Tutaj z boku jest ten przycisk, którym telefon zwalniacie. No i bierzecie do kieszeni. Dlaczego mówię, że to jest udoskonalona przystawka? Mianowicie, no jak to każda przystawka, na dobrą sprawę mój telefon w zwykłym case'ie też na niej siedzi. Nawet całkiem stabilnie, ale no można go łatwo oderwać. Tymczasem w Fidlocku nie dość, że te kółka do siebie pasują, tak? Kółko na case'ie, kółko na bazie. Ponadto w case'ie, tak jak mówiłem wcześniej, mamy magnesy, mamy je też w bazie, więc ten telefon się nam tam sam naprowadza i nigdzie się nie rusza. Jedny, z jednej strony trzymając tą, trzymany tą przystawką, z drugiej strony trzymany tymi magnesami, a z trzeciej strony tymi e, wypustkami w case'ie i w bazie. Także siedzi to sobie całkiem stabilnie. Jest zadziwiająco proste w obsłudze, także to mi się akurat całkiem podoba. Południowa część jest mega imponująca. Faktycznie już jest taka bardzo, bardzo nowoczesna. Mamy tutaj, widać, że było sporo rytego w skale. Mamy mostki, mamy znowu te punkty przystankowe, jest naprawdę ładnie. No i tu już jest też fajna perspektywa na jezioro, bo jesteśmy troszkę wyżej. Więc naprawdę, naprawdę ładna robota Velo Czorsztyn. Czy Velo Małopolska właściwie. No ale czad, to jest czad. I ostatnie spojrzenie na jezioro Czorsztyńskie. I dobre miejsce, żeby sobie podsumować dzisiejszy dzień. Pierwsza sprawa, kwestia Velo Czorsztyn. Naprawdę fajny kawałek ścieżki rowerowej, jakieś tam dwadzieścia pięć, może trzydzieści kilometrów od Nidzicy do Czorsztyna. No bo ten kawałek przez Sromowce Wyżne, no to, to nie jest ścieżka rowerowa, to jest zwykła, całkiem przyjemna, ale jednak zwykła droga. Fragment z Nidzicy do Czorsztyna jest przepiękny. Jeżeli go sobie jeszcze połączycie rejsem, promem przez zbiornik, to w ogóle jest jeszcze dodatkowa atrakcja. Także jeśli idzie o takie kwestie rodzinne, wyjazd z rodzinką, to zdecydowanie w takim wariancie. Jeżeli jedziecie bardziej na solo, czy bardziej szosowo, to jak najbardziej można też dorzucić albo tak jak ja jechałem przez Sromowce Wyżne, albo pociągnąć nawet dalej do Szczawnicy i jakąś tam górą wrócić przez już normalną drogę. Także okolica jest przepiękna, mega potencjał, warto tutaj na pewno przyjechać. Jeżeli chodzi o case od Fidlocka, to całkiem fajna sprawa. Mi się mega podoba to, jaki on jest minimalistyczny. W ogóle nie widać, żeby to był case na rower. To jest akurat bardzo fajne.
Myślę, że sporym problemem może być to, że nie wspiera on ładowania indukcyjnego, jednak coraz więcej telefonów właśnie takie ładowanie oferuje i coraz więcej ludzi z tego korzysta, więc to jest na pewno minus. Mam nadzieję, że w jakiejś kolejnej wersji gdzieś tam Fidlock sobie z tym poradzi, bo poza tym to jest całkiem fajna sprawa. I samo to, jak on się łatwo zakłada i ściąga, to jest na pewno całkiem wygodna sprawa, tak samo jak to, że mamy możliwość obrócenia telefonu. To może nam w jakiejś awaryjnej sytuacji pozwolić też uratować case'a i mocowanie, ponieważ kiedy kopniemy na przykład kolanem, to telefon nam się po prostu obróci, a nie wyłamie mocowanie, czy nie zrobi dziury w case'ie. I to było na tyle. To chyba jest ostatni taki ładny dzień w tym roku, a na pewno, znając życie, ostatnia była taka ładna niedziela. I jesteśmy we Wrocku, tydzień później, pogoda dalej ładna, noga dalej rozwalona, ale case już jest w rękach właścicielki.
Przejęłam od Konrada uchwyt od Fidlocka, bo ta wersja jest przeznaczona do mojego telefonu. Moim zdaniem prezentuje się super. Sam case jest solidnie wykonany, przyjemny w dotyku, czarny, elegancki, w ogóle nie wygląda jak uchwyt rowerowy. Przy uchwycie na telefon zależało mi, żeby można było go obsługiwać jedną ręką. Zaraz sprawdzimy, czy to działa. Jak widać, da się jedną ręką, bo nie umiem bez, bez trzymanki, więc case się sprawdza w stu procentach. Zobaczymy zakładanie. Widać, że z mocowania na mostku można wygodnie kręcić siebie. Niestety tylko. Mocowanie można też zlokalizować w innych miejscach na rowerze. I to już ogranicza tylko wyobraźnia. Myślę, że wygodnie pionowo będzie kręcić również na kierownicy. Można też spróbować na sztycy.
Ważna kwestia jest też taka, że ostatnio jak się wywaliłem na Czorsztynie, efekty czuję do dzisiaj, to case został na swoim miejscu.
Można sobie w takim wypadku wygodnie odpalić nawigację na telefonie. Albo odpalić sobie filmik na nudnym podjeździe, ale tego nie polecamy, trzeba się skupiać.
Oj tam, oj tam, nie ma nic lepszego niż The Office na nudnym podjeździe. Jesteśmy w W W Cafe, także idealne miejsce na podsumowanie. Największy plus, największy minus.
Największy plus według mnie to obsługa jedną ręką w czasie jazdy na rowerze, a największy minus to dedykowane mocowania do uchwytu, które no, średnio się sprawdzają w moim przypadku i trzeba było zastosować trytytki. Konrad, największy plus i największy minus mocowania Fidlock.
Największy plus to będzie to, że case jest taki super dyskretny, w ogóle nie widać, żeby to był case do roweru. Największy minus, no to mimo wszystko, brak ładowania indukcyjnego.
Uwaga, sprawdzam. Raz, dwa, trzy. Działa!